Cześć, tu Magda. Witam Was serdecznie. Dzisiaj postanowiłam zrobić dyniową, bo ostatnio tak jakoś za mną chodziła. I co ja tutaj mam? Ona jest bardzo łatwa, szybka. Mam dynię. Kupiłam 3-kilogramową dużą dynię. Pół dyni skroiłam. Kroję ją w ten sposób, o, jeżeli macie dynię tak, to żeby jak najłatwiej ją pokroić, znaczy najlepiej jakbyście poprosiły swojego faceta, żeby Wam to zrobił, czyli kroję ją w takie paseczki po prostu i potem najłatwiej mi się ją obiera. A jak już mam taki ładny paseczek dyni, to po prostu biorę obieraczkę i ciach, tak po prostu ją dokładnie obieram. Dobrze, to tyle. Teraz podsmażam cebulę na maśle klarowanym. Oprócz cebuli mam jeszcze imbir, posiekałam to wszystko, czyli imbir oraz cebulę, imbiru gdzieś tak, nie wiem, prawie cały mały palec i połowę tej dyni. Dynia miała 3 kg, także 1,5 kg nieobranej dyni. I teraz tak, na maśle klarowanym podsmażę te rzeczy. Nie wiem, co bym zrobiła, gdyby nie było imbiru. Imbir pochodzi podobno z Melanezji, tam koło Australii. W tej chwili już dziko w ogóle nie rośnie, jest uprawiany. Najczęściej właśnie w Chinach albo w Indii i ten imbir do nas trafia. Możemy hodować imbir także w doniczkach podobno. Nie wiem, nie próbowałam, ale można. No ale jest bardzo, bardzo zdrowy. Jak zaczyna się teraz taki sezon jesienny, no to na pewno nas bardzo rozgrzeje. Pomaga w problemach trawiennych, na krążenie, wzmaga apetyt, no mnóstwo, mnóstwo pozytywnych rzeczy. Podwyższa testosteron, obniża poziom cholesterolu. O, już mi się tutaj, o, ładnie skwierczy i podsmaża cebulka oraz imbir. Pięknie pachnie. O, dobrze. I teraz tak, jak tylko podsmażę cebulkę oraz imbir, dołożę dwóch składników. Będzie to dynia obrana w kostkę. Słuchajcie, jeżeli ja kupiłam całą dynię i jej całej nie zużyję, to po prostu w taką kostkę wrzucam do folii i ją zamrażam. Mogę ugotować potem tą dynię w 20 minut, bo tyle się gotuje zupa dyniowa. Z zamrażalnika po prostu wrzucam, nawet nie rozmrażam tej dyni i mam gotową zupę. I obrałam jeszcze jednego ziemniaka, dlatego jest kremowa, że ziemniak jeszcze po prostu podkręca ten pyszny, kremowy wygląd. Dobra, tutaj już mi się podsmażyło. Wrzucam dynię.
Ciach. Nie wiem, czy to widzicie. O, pewnie teraz tak. Wrzucam ziemniaczki. Chwilę mi się tutaj podgotuje. Co jeszcze? Jeżeli ktoś jest w ciąży, to imbir zapobiega mdłościom. <laughs> A mam taką jedną, która jest teraz w ciąży, a to już moja siostra, także ups, nie wiem, to chyba tajemnica jeszcze. Także na pewno pomoże i podobno jeszcze dezynfekuje jamę ustną. No ale to tyle na temat imbiru, bo właśnie tak sobie miałam taką refleksję, że nie wiem, co bym zrobiła, gdyby tego imbiru nie było. Jak tylko to teraz mi się zagrzeje, oczywiście wrzucam łyżkę pierwszej bazy warzywnej. Do zup jest po prostu idealna, bo nie muszę się zastanawiać, co tam wrzucić. Tam jest wszystko, co jest potrzebne. To jest tutaj włoszczyzna, są tutaj zioła, są tutaj przyprawy. Także ja po prostu teraz wrzucę pełną łyżkę, akurat mi się tyle zostało z całego słoiczka. Pełną taką łychę, o, już wszystko dorzucę. Pierwszej bazy warzywnej, która po prostu nie zdominuje zupy, ale spowoduje, że będzie przepyszna, smaczna i zdrowa. I wrzucę i wleję gorącej wody. Tak, żeby troszeczkę to wszystko się ładnie tutaj zaczęło próżyć. Dynia zmiękła razem z ziemniakami. No nie wiem, tak około pół litra. O. Pamiętajcie, że baza warzywna nie ma zdominować zupy, ona ma ją dosmaczyć, ona ma spowodować, że wydobędziemy z tej zupy taki pyszny, dyniowy smak. I to tyle. Słuchajcie, no zupa dyniowa już jest prawie gotowa. Zostawię to teraz na 20 minut. 20 minut. Po czym doleję mleka kokosowego, jakieś pół szklanki do szklanki, w zależności od tego, czy jeszcze doleję wody, czy nie. Ale po dodaniu mleka kokosowego po prostu wezmę taki zwykły blender, o, taki jak ten, i po prostu ją zblenduję. Ona będzie łatwo się blendowała, bo dynia i ziemniak będzie bardzo, bardzo miękki. Będę mogła dosolić i podać albo ze smażonymi krewetkami, ale niekoniecznie, bo krewetki też można wrzucić do zupy, albo można podsmażyć na przykład kurczaka, pierś z kurczaka, albo można podać z podprażonymi pestkami dyni. Także wtedy też bardzo dobrze smakuje, jeszcze czasami z bekonem, jak kto chce, jak kto woli. Także tyle na dzisiaj. Taka kremowa, dyniowa za chwilę będzie. Oczywiście zrobię zdjęcie. Najczęściej wrzucam te zdjęcia na Instagrama, tam też możecie zaglądać. Wystarczy wpisać MyZdrowi. Poza tym wszystkie filmy możecie znaleźć na YouTube, możecie zasubskrybować kanał i wszystkie nowości. Poza tym tam są jeszcze inne filmy, które kręcę dodatkowo, a których tutaj na Facebooku nie widać. Zapraszam Was jeszcze na stronę www.niespodzianka.myzdrowi.pl, aby pobrać bezpłatnego e-booka, gdzie są naprawdę bardzo fajne i smaczne dania. Poza tym, jeżeli zapiszecie się na mój newsletter, to też będziecie dostawać przepisy, takie, których nie publikuję, ani nie pokazuję tutaj, ani nie ma ich na stronie, ani na żadnym innym kanale. Także zapraszam serdecznie i życzę dzisiaj miłego, słonecznego dnia. Smacznego. Pozdrawiam.